Co tu się wyprawia? Miałeś kiedyś takiego making offa? Miałeś kiedyś takiego making offa? A nie, takie rzeczy tylko w tym studiu i tylko z nimi. Roksana Węgiel, Ida Nowakowska i skromny ja, świr Olek Sikora.
Akcja!
Welcome Europe.
Mam wrażenie, że ktoś nas podgląda.
Nie, wydaje ci się.
To chyba kamera BądźmyRazem T V P.
Jesteśmy właśnie na planie spotu do Eurowizji. Nagrywamy ten spot i każdy się tutaj dzieli tą radością i właśnie to jest też motyw przewodni Eurowizji, co mi się bardzo podoba, bo uważam, że radość dodaje rytmu życia takiego prawidłowego. Tak powinno być, że codziennie każdy się raduje i każdy z nas tutaj, każdy współprowadzący, czyli ja, Roxie i Olek, pokazujemy swoją pasję w tym spocie. Moją pasją jest oczywiście taniec, Roxie pięknie śpiewa, no a Olek, Olek wszystko robi dobrze. <laughs> Bądźmy razem. Jesteśmy normalni, jak normalnie wygląda.
Spoko. To jest Europa, to jest Australia, to jest Polska.
Nazywam się Roksana Węgiel, to dla mnie ogromny zaszczyt. Będę prowadziła Eurowizję Junior w Gliwicach.
Tak. Patrzcie na mnie. Bardziej taka, wiesz, dynamiczna. O, super, teraz fajnie. Cztery. Cztery. Super.
Dzisiaj nagrywamy spot do Eurowizji Junior dwa tysiące dziewiętnaście. Tutaj lokowanie oczywiście daty dwudziestego czwartego listopada, widzimy się w Gliwicach. A oprócz tego takim pięknym dodatkiem to będzie w zasadzie creme de la creme, sesja zdjęciowa Złotego Trio. Roksana Węgiel, Ida Nowakowska, Ida Nowakowska, Roksana Węgiel i skromny brzydki ja, Olek Sikora. BądźmyRazem, Telewizja Polska. Pracujemy nad making ofem, który właśnie powstaje z rąk tego zdolnego człowieka, Tomasza Sałajczyka. Masz Instagram?
Ukryty.
Ukryty. No to nie załączymy go. Niestety, dziewczyny, wzdychajcie.
To jest, to jest spoko.
Ten biały, ten biało-czerwony.
I dostała w głowę. Bo ja mam dużą głowę. Bo jestem mądra.
Świat dziś zmieni się milionem barw. Chowam dłoń w cenny skarb, nawet jeśli coś tam, coś tam też w Gliwicach widzim się.
A my na EurowizjaJunior będzie tam. <laughs> Jak to ty? Y...
Będziemy radością dzielić się, dzieci witać. B- ym, y.
Będziemy. Ta, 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 ta.
Ale ja byłem dobry w rymach, tylko wiecie, to ta pora, już kończymy sesję i tak dalej, i tak dalej. Ale dajcie mi szansę, weźcie mnie chociaż do szansy na sukces. Nie, koń, nie kończ tego making offa, nagrywaj mnie. Proszę cię, nie uciekaj. Nagrywaj nas.
Bądźmy razem i dzielmy się radością.